Cześć, w dzisiejszym materiale opowiem o prawach i obowiązkach pracownika, dlatego gorąco zapraszam do oglądania. Przede wszystkim musicie wiedzieć, że wszystkie te ustalenia i normy są na podstawie kodeksu pracy, w którym wszystkie te informacje również znajdziecie. Na samym początku zaczniemy od obowiązków, do jakich zobowiązani są pracownicy. Przede wszystkim pracownik musi wykonywać pracę sumiennie i starannie oraz stosować się do poleceń przełożonych, o ile nie są one sprzeczne z prawem. Poza tym pracownik musi przestrzegać regulaminu pracy i ustalonego w zakładzie pracy porządku. Przestrzegać przepisów, zasad B H P i przepisów przeciwpożarowych. Dbać o dobro zakładu pracy, poddawać się badaniom lekarskim, wstępnym, okresowym i kontrolnym oraz innym badaniom zleconym przez właściwe organy. Niezwłocznie powiadomić przełożonego o zauważonym w zakładzie wypadku przy pracy albo zagrożeniu życia lub zdrowia ludzi. Przestrzegać w zakładzie pracy zasad współżycia społecznego. Przestrzegać tajemnicy określonej w odrębnych przepisach. Obowiązków, jak i praw może być więcej niż dzisiaj podam, aczkolwiek te, które wymienię, są najważniejsze. Dalej przechodzimy do praw pracownika. Oczywiście mamy prawo do terminowego otrzymania wynagrodzenia za naszą pracę. Mamy prawo do odpoczynku i w tym miejscu trzeba zaznaczyć, że mamy jedenaście godzin odpoczynku podczas doby i trzydzieści pięć godzin w tygodniu. Oprócz tego mamy prawo do piętnastominutowej przerwy podczas pracy, jeśli nasz czas pracy wynosi powyżej sześciu godzin. Prawo do płatnego urlopu wypoczynkowego, na temat niego również pojawi się materiał w najbliższej przyszłości. Prawo do bezpiecznych warunków pracy i co wiąże się z tym zaprzestaniem pracy w przypadku, gdy istnieje zagrożenie życia lub zdrowia, chyba że ryzyko te obowiązuje w danym zawodzie. Mamy również prawo do korzystania z systemu zabezpieczeń społecznych. Jest to związane z obowiązkowymi składkami społecznymi i składką zdrowotną, jak również posiadamy prawo do świadczeń socjalnych, jak na przykład zasiłek chorobowy czy macierzyński. Oprócz wymienionych praw, powiedzmy podstawowych, są również dodatkowe prawa w zależności od grupy osób, jak na przykład osoby z małymi dziećmi czy osoby niepełnosprawne. O nich pojawi się oddzielny materiał, tak samo jak z pracodawcą, gdzie również wymienię jego prawa i obowiązki. To już tyle w tym materiale. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw lajka i zasubskrybuj mój kanał wraz z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Wpadnij też na Facebooka, Instagrama, a my słyszymy się już za tydzień w niedzielę o godzinie dwunastej. Trzymajcie się, cześć!